Przyjemnością lub koniecznością dla każdego potencjalnego użytkownika samochodu jest jego zakup w salonie lub też w komisie samochodowym. Szczęśliwi posiadacze czterech kółek przemierzają tysiące kilometrów, nie myśląc o oddaniu własnego auta do złomowania. Po wieloletniej eksploatacji lub zdarzeń losowych, ze względu na bezpieczeństwo własne oraz innych użytkowników, jesteśmy zobligowani do tego czynu. Proces oddania samochodu do złomowania to kosztowny cykl recyklingu. To bardzo zorganizowana działalność polegająca na odzyskiwaniu z samochodu wszelkich części zespołów przydatnych do dalszej eksploatacji oraz produktów przeznaczonych utylizacji. Z kamerą wybraliśmy się do dużego centrum recyklingu w województwie kujawsko-pomorskim, Centrum AutoSzulc w Gorczenicy, niedaleko Brodnicy, która już od dwudziestu lat działa profesjonalnie na krajowym rynku w branży motoryzacyjnej. Centrum AutoSzulc posiada licencję ministra transportu oraz zezwolenie wojewody kujawsko-pomorskiego na wykonywanie usług. Centrum AutoSzulc to nowocześnie wyposażone stacje demontażu samochodów spełniające wszelkie wymogi przepisów o ochronie środowiska. W centrum stosuje się odpowiednie technologie zbierania, segregacji przepracowanych olejów, płynów eksploatacyjnych, części wykonanych ze stali, szkła, tworzyw sztucznych i gumy. Firma AutoSzulc stosuje demontaż samochodów w sposób przemysłowy z uwzględnieniem norm ochrony środowiska. Materiały uzyskane z demontażu stanowią surowiec dla hut oraz zakładów przetwórczych. Centrum charakteryzuje wyposażenie techniczne stacji demontażu samochodów. Prawidłowy demontaż samochodów to cykl zamknięty. Specjalistyczne stanowiska ekologiczne z wykorzystaniem urządzeń, podnośników kolumnowych, holowników do transportu pojazdów, separatorów, wysysarek, zgniatarek hydraulicznych do karoserii oraz wyspecjalizowaną załogą to atut Centrum AutoSzulc. Firma posiada certyfikację znanych producentów samochodów. Materiały, które mogą być przeznaczone do dalszej eksploatacji, są oceniane i katalogowane na nośnikach elektronicznych. Ciekawość tego procesu linii technologicznej demontażu w naszej ekipie sięga zenitu. Postanowiliśmy następnego dnia rano towarzyszyć z kamerą przy pracy zespołu inżynierów i techników, jak odbywa się proces demontażu zużytych samochodów. Rano godzina szósta dwadzieścia. Duży ruch klientów kupujących części zamienne. Po kilku minutach można nietrudno zauważyć kolejny dostarczony samochód na lawecie, który manewruje na stanowisko przed siedzibą centrum. Sporządzanie dokumentacji, ocena techniczna oraz przygotowanie dokumentacji, instrukcji demontażu pojazdu to bardzo ważne. Samochód holowany jest do hali demontażu. Wyjmowanie akumulatora, spuszczany lub wysysany jest olej, płyn hamulcowy, płyn chłodniczy, płyn spryskiwaczy oraz paliwo. Dowiadujemy się, jak bardzo ważny jest to proces związany z ochroną środowiska. Oleje i płyny wysyłane są do specjalnych zakładów regeneracji. Akumulatory wysyła się do recyklingu. Następnie specjalnym wózkiem widłowym samochód podnoszony jest i umieszczany na specjalnie przygotowanych szynach. Proces ten nazywa się osuszaniem pojazdu.
Samochód po osuszeniu trafia do kolejnej hali ze specjalistycznym wyposażeniem w podnośniki kolumnowe, które ułatwiają demontaż samochodu. Takich stanowisk demontażu w centrum jest kilka. Tu zgodnie z wcześniej ustaloną instrukcją demontuje się drzwi, zderzaki, błotniki, maski przednie, klapy bagażnika, koła, opony, reflektory, wiązki elektryczne, szyby, lusterka, silniki, skrzynie biegów, rozruszniki, alternatory zgodnie z instrukcją demontażu. Części, które przeznaczono do dalszej eksploatacji, są opisywane i katalogowane. Składane w specjalnych magazynach spoczywają na regałach w oczekiwaniu na klienta. Części, które nie nadają się do dalszej eksploatacji, trafiają do specjalistycznych zakładów, z którymi centrum ma podpisaną umowę zajmującymi się recyklingiem lub utylizacją. Po demontażu karoseria samochodu oczekuje na specjalnym do tego przygotowanym placu zgodnie z wymogami ochrony środowiska, oczekując na proces prasowania w nowoczesnych zgniatarkach hydraulicznych. Te sprasowane bloczki karoserii to surowiec dla huty. Podsumowując naszą ciekawość, dowiadujemy się, że jest to proces demontażu samochodu w cyklu zamkniętym, który wymaga sporych nakładów finansowych, wiedzy specjalistycznej, zaangażowania w ochronę środowiska, kolejnych inwestycji wdrażając nowe technologie. Takie zakłady jak Centrum AutoSzulc to oszczędność surowców dla gospodarki narodowej. Jak bardzo potrzebne są takie zakłady specjalistyczne do montażu samochodów, przekonaliśmy się naocznie. Jest to fabryka, która obchodzi dwudziestolecie działalności. Prezes firmy Wojciech Szulc to potencjalny wojownik w walce o ochronę środowiska. Współpracuje z różnymi organizacjami. Jedną z nich jest Państwowa Straż Pożarna, której to przekazuje karoserię do pokazów ratownictwa drogowego w celu edukacyjnym i instruktażowym. Dba również o kondycję załogi, tworząc zakładową drużynę piłki nożnej. Organizuje sławne spływy kajakowe rzeką Drwęcą. Zakładowa drużyna piłki nożnej osiąga coraz to większe sukcesy, biorąc czynny udział w turniejach rozgrywanych na szczeblu regionalnym. Centrum AutoSzulc współpracuje ze szkołą podstawową w Gorczenicy oraz z gimnazjum w Szczuce. Właściciel firmy uświadomił nas, że praca, odpoczynek, wędkowanie, rekreacja są ważnym czynnikiem w życiu człowieka, który ma wpływ na ochronę środowiska, w którym żyjemy i odpoczywamy, w którym dorastają nasze dzieci.